No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Jesteśmy gdzieś pomiędzy Hagowianiem, a tego na mapie zjechałem sobie w uliczkę i tada! Odnajduję fan, który wynika z jazdy na takim sprzęcie, na supermociaku. Tym razem, proszę ja Was, wyjechałem sobie gdzieś dalej, zjechałem sobie z dróżki, tam kończy się asfalt, tu zaczyna się przygoda, ponieważ ja, kurde, uwielbiam takie klimaty i po raz kolejny zabrałem sobie K T M na taką przejażdżkę. Wyjechać gdzieś, nieważne gdzie, zobaczyć, co jest tam, później skręcić gdzieś indziej. Prawdopodobnie wiem, gdzie teoretycznie doprowadzi mnie ta droga. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale powiem wam, że odkąd mam ten sprzęt, to znowu odnajduję się w jeździe na tego typu motocyklu. Odnajduję mega duży fan, sporo zabawy i właśnie w tym odcinku pogadamy sobie troszeczkę o tym, kurde, jak, do czego, po co i czemu w ogóle będzie to odcinek, nie wiem o czym, ale głównie będzie oscylować się w temacie jazdy supermociakiem. Także co, no standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. Trakcja wyłączona, tryb sportowy, jedziemy. <laughs> Dobra, słuchajcie, generalnie tematyka jest taka, że no im częściej mam jakiegoś supermociaka, nieczęsto miałem okazję do tej pory, to zawsze padała jakaś Husqvarna, ewentualnie jakieś enduraki. E, I zawsze, zawsze, kurde, mega fan z jazdy na nich, bo to no jednak powiem wam, że kojarzy mi się to jak nic z moją młodością, kiedy to jeździło się właśnie po tego typu drogach, jakimiś tam W S kami, innymi sprzętami, e, a chuj przygodą, nie? Jeździliśmy po prostu po tych wszystkich takich drogach, te wszystkie dróżki miałem, kurde, obryte na pamięć. Teraz niestety jestem na działce i tutaj urbanizacja wsi polskiej bardzo mocno poszła do przodu. Dużo się pozmieniało i teraz, żeby znaleźć sobie tego typu drogę, to się naprawdę trzeba postarać. No teraz mi się udało, więc znalazłem, więc sobie jadę. Zobaczymy, dokąd mnie ta droga doprowadzi. Aczkolwiek powiem wam, że no po raz kolejny utwierdzam się w przekonaniu, że tego typu sprzęt prędzej czy później <laughs> będzie musiał się znaleźć w mojej stajni. Właśnie dlatego, że lubię po prostu takie, takie przygody, nie? Takie przejażdżki, takie zobaczmy, co tam się dzieje. Dokąd nas to zaprowadzi. Oho, żeby tylko się nie okazało, że właśnie mamy koniec, bo coś czuję, że tam będzie znowu asfalt, no ale trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej. Niestety, jak widzicie, jazda na tym jest troszeczkę trudniejsza niż na takim zwykłym enduraku, jeżeli chodzi o ten piach, bo prawdopodobnie tutaj guzik będzie widać z tego, ale on jest dosyć grząski, przydałaby się kostka, a ja mam tutaj normalną szosówkę.
Więc jest tak sobie, ale podoba mi się hamulec w tym motocyklu, który po prostu sprawia, że no jazda po tym i hamowanie na tym jest bardzo mocno bezstresowa. Aha, no i właśnie żeśmy wyjechali, jesteśmy znowu na asfalcie. Cały czas jeszcze wydaje mi się, że wiem, dokąd dojadę. Także jeżdżę sobie, testuję i po prostu no, za każdym razem, za każdym wyjazdem, czy to deszcz, czy nie deszcz, czy w słońce, czy w nocy, czy po takiej drodze, czy po takich wertepach, i powiem wam, że no fan z jazdy na czymś takim jest po prostu nie do opisania. Już pomijam fakt, że jedziesz sobie z tym sprzętem, redekujesz sobie bez sprzęgła, bo przecież masz ten quick shifter cały. Wjeżdżasz sobie w takie klimaty i po prostu odkrywasz urok takich miejsc. Na przykład ciekaw jestem, dokąd prowadzi tamta ścieżka. Ogólnie zauważyłem, że właśnie bardzo dużo osób po tym, jak już się najeździ na tych ścigaczach i tak dalej i zasmakuje przez chwilę jazdy na supermoto, czy na jakimś enduraku, czy crossie, no to już, no to już nie ma odwrotu, bo powiem wam, że jednak ileż można jeździć tym asfaltem przed siebie, tak? Tutaj zawsze jest jakoś tam weselej. No oczywiście wiadomo, że jadę w pojedynkę, więc też jakoś tam nie zapierdzielam jak dzik. No bo w razie tfu tfu czegokolwiek, no to wiadomo, że jestem zdany sam na siebie. Więc tak troszeczkę bardziej z głową, z zachowaniem rozsądku i tak dalej. Ale mimo wszystko sam fakt, że mogę sobie wjechać coś takiego, trochę dupką zarzucić, wiecie, pobawić się tym sprzętem, to jest mega opcja. Obawiam się tylko, że na YouTubie z tego całego filmu to będzie jeden wielki show poklatkowy w pikseli. No bo jednak YouTube nie lubi lasu. I to bardzo nie lubi lasu. Ja nie wiem, czy ja tu kiedyś nie byłem rowerem z drugiej strony. Teoretycznie ma ten dół taki troszeczkę zakłopotany, ale daje radę. No dobra. Ahoj przygoda, zobaczmy, czy dojedziemy do kolejnego asfaltu. Albo do końca drogi pewnie. Jeszcze jako następny sprzęt będzie u mnie jeden z kolejnych sprzętów, bo tam już i sobie tego M T K dziewięć ustawiłem. Ustawiłem sobie Tenerę, a być może siedemset dziewięćdziesiąt A D V K T M K będzie. No ale na pewno też ustawiłem sobie C R F czterysta pięćdziesiąt L K, czyli sprzęt, który bardziej wpisuje się w tego klimatu drogi. A zobaczymy tylko, czy nim się tutaj będę tłuc, no bo jednak on ma tam dwadzieścia parę koni tylko, więc na trasę może być średni, ale to zobaczymy. Podejmie się decyzję na bieżąco. Aczkolwiek na pewno tu spisywałby się lepiej. <laughs> <laughs> Ale co tam. W ogóle jadę sobie w pełnym kombinezonie. Ale na szczęście jest dobrze wentylowany. Tutaj też nie ma owiewki, która by mnie jakoś bardzo mocno osłaniała przed tym wiatrem, więc chłodzę się bardzo szybciutko. No i teraz to chyba już na pewno wiem, gdzie jestem. Tak mi się wydaje. Zaraz się okaże. To tak jak widzicie, właśnie sporo tego zwierzyńca biega po drogach. I sporo zwierzyńca pewnie jeszcze będzie do drogi przeskakiwać. Także nie ma co tutaj wariować za bardzo, aczkolwiek może nie wyprzedzając za bardzo recenzji tego sprzęta, zastanawiałem się, czy robić recenzję tego sprzęta. Ale chyba jednak zrobię, bo jednak odczucia z jazdy na nim są zupełnie inne niż te, które towarzyszyły podczas jazdy na Husqvarnie. No mamy tutaj ten quick shifter, on kompletnie, totalnie zmienia sposób jazdy tym motocyklem i, i wrażenia, jakie płyną z jazdy na nim. Także niby to ten sam motocykl, ale w praktyce okazuje się, że jest to zupełnie co innego. Także zrobimy sobie pełną recenzję. W każdym razie ten sprzęt potrafi pojechać szybko. On potrafi pojechać szybko, udało mi się nim tam dobić do jakichś stu osiemdziesięciu. Myślę, że spokojnie tamte dwieście dziesięć też sobie wy-, wy-, napędziłby się do tego, ale to już jest niezbyt przyjemne, wiecie, no jest lekki, koło się unosi z przodu, znaczy unosi. Motocykl e, się bardzo mocno podnosi, jeszcze jak wieje, to już jest tak, tak średnio, no i na kierowcę sporo wieje, ale no do takiej jazdy jak tutaj, no to po prostu coś fenomenalnego. No i ten A B S naprawdę mi się podoba. Ogólnie sprzęt mi się podoba. Mega frajda, jazda na niej to jest po prostu jeden wielki fan. A, tak w ogóle to też takie trochę testowe nagranie z innym zbieraniem dźwięku, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> Ale dupka lata na boki, kurde. Ostro. No a to jest właśnie to quick shifter góra-dół. No napędza się jak głupi. Fajnie, że jest ta trakcja, szkoda, że z niej nie korzystam. <laughs> No bo jednak po co? I hamowanie. Pełna klama z przodu wbita. I jedziesz.
No. To teraz już będzie tylko asfalt, bo teraz już na pewno wiem, gdzie jestem. No i to, co wam zacząłem mówić, powiem wam, że dla mnie jednym z kolejnych tam stopni w górę, zaraz po ścigaczach, to jest taki supermociak, bo to jednak zupełnie inna jazda, zupełnie inny fan, wbijanie na tory, na jakieś wojaże tego typu. No wiadomo, do turystyki tam średnio, ale kurde, do takiego poświrowania się, nie? To, co zrobicie tutaj na tym motocyklu, w takich miejscach jak tutaj. No i ścigiem teoretycznie mógłbyś wjechać sobie w taki las, no mógłbyś zaryzykować, nie byłoby to zbyt przyjemne doznanie, ale tam przetoczyć byś się przetoczył, chociaż w niektórych momentach to sądzę, że więcej byłoby to strachu niż byłoby to warte. E, większe ryzyko niż e, fan z tego płynący, a tutaj wjeżdżasz, kurde. Ogólnie a propos, tutaj ostatnio sobie wjechałem, zacząłem się kręcić po tych rejonach, powiedziałbym, takich moich znanych. I tu z wsi zrobił się po prostu kurort, kurde, cała masa jakichś, jakichś świetnych hacjent, domków. Ludzie sobie porobili działeczki bardziej, aniżeli sobie siedzą i zajmują się jakąkolwiek rolą. Także ciekawie, ciekawie przyjechać sobie tak po latach w inne miejsce i pooglądać taką przemianę struktury. To śmieszne jest to, że latam w kurde w tej skórze po tym siedzeniu, trzeba było jakąś inną wykładkę może. Eksploracja prawie że nieznanych miejsc. No ale serio, żaden motocykl nie daje takiej frajdy z jazdy jak taki supermociak. No tego po prostu trzeba kiedyś spróbować wsiąść sobie na taki sprzęcior, pojechać. To jest zabaweczka piękna, leciutki sprzęcior, wiedzie ci wszędzie, no prawie wszędzie. Wiadomo, że jak jest jakoś tam mokro i ślisko, no to ta opona już będzie się tam babrać i będzie motocykl zachowywać się dziwnie, ale tak jak dzisiaj na w miarę sucho, to jest po prostu okej. W ogóle słuchajcie, ciekawi mnie to, mm, ilu z was lata na supermociakach. A, i też kwestia, czy zaczynaliście od razu od supermoto, wsiadaliście na supermoto, czy też e, to była jakaś taka droga, że po drodze mieliście kilka sprzętów i w pewnym momencie wsiedliście na supermociaka. Także jak coś, zostawcie znak w komentarzu, jak to wygląda po waszej stronie. Ja po prostu jestem chory na tego typu sprzęta.
Po prostu jestem chory. Na początku, kiedy zaczynałem jeździć, to najbardziej pociągała mnie ta prędkość, tak? To wydaje mi się, jest taka naturalna e, droga ewolucji, jeżeli wsiadasz sobie na motocykle, e, zaczynasz od jakichś tam mniejszych pojemności, to chciałbyś coś szybszego, coś większego, e, chciałbyś pojechać sobie szybciej, prędzej się napędzić i tak dalej, poczuć po prostu to przyspieszenie. Ale w pewnym momencie, kiedy już wsiadasz sobie na, na takiego ściga i już znasz to przyspieszenie i zaczynasz zdawać sobie sprawę z tego, że no ten litr w sporcie to tak średnio do jazdy, bo to kurde do miasta taksę, na trasę jeszcze może jak cię mogę. Wykorzystać pełnego potencjału się za bardzo nie da tutaj w Polsce, co najwyżej, nie wiem, na Poznaniu, gdzieś w innych torach, które jeszcze, jeszcze nie odwiedziłem, których nie znam, ale na chwilę obecną wydaje mi się, że żeby wykorzystać pełen potencjał litrowego ściga, to, to trzeba koniecznie pojechać na Poznań, bo cała reszta to, to tak nie do końca, to już bardziej sześćsetki. Eee, natomiast no, w tym motocyklu odnajduję zupełnie fan wynikający z innych rzeczy. No, na przykład teraz sobie jadę w siedemdziesiąt osiemdziesiąt na godzinę i jest przyjemnie, tak? Jest fajnie, toczysz się, ale gdzieś zaraz zacznie się jakaś sekcja zakrętów, odpalić się taki mały hołek i zaczynasz, kurde, fajnie bawić się tymi zakrętami, zaczynasz fajnie bawić się tym sprzętem, zaczynasz sobie jeździć po każdym miejscu, w które chciałbyś po prostu wjechać, to sobie tam jedziesz, tak jak ja tutaj co chwilę zjeżdżam na jakieś tam e, ścieżki, żeby sobie zobaczyć tylko i wyłącznie, co tam jest, sprawdzić, co by było gdyby. No i to jest po prostu dla mnie mega, mega opcja. I teraz, kurde, nie wiem, czy to było tu, czy to było na wprost. O! <laughs> Zapomniałem, że mam trochę koło opieprzone piaskiem. No ale cóż, bywa. Nie no, po prostu, kurde, to jest, nie wiem, kto wymyślił supermociaki, co było pierwsze, nie znam historii, ale no, na, należy się Nobel, jak nic, bo po prostu no banan na twarzy, cały czas po prostu banan na twarzy. Siemano Wisła. Co słychać u ciebie w dniu dzisiejszym? O, i ciach. I można, da się. Chłopaki łowią, to nie będę im płoszyć. No, po takiej suchej ziemi to bez problemu sobie pojeździć, ale wcześniej jak jeździłem zaraz po deszczu, to powiem wam, że na tej oponie to tak średnio, bym powiedział, tak średnio. A jeżeli się nie mylę, to tu kiedyś nagrywałem dla patronów. Chyba że kawałek dalej.
Albo tak zarosło. Można sobie wjeżdżać w takie klimaty. <laughs> Jak łowicie ryby, to idealnie. Bez jakiegoś większego problemu. Oczywiście jakiś bardziej hardkorowy teren i taki podjazd nie do zrobienia. Zjazd już prędzej, ale to jest taki motocykl właśnie, z którym e, kojarzy mi się ta możliwość, którą miałem za dzieciaka, żeby jeździć tam, gdzie chcesz, tak? W miarę rozsądku. Oczywiście jakieś te wszystkie polne drogi, bo tam nie mówię, że jazda po laskach, jazda po górkach, po jakimś takim piachu, ale po prostu właśnie taki, taka jazda dla fanu, żeby zjechać sobie w jakieś tam leśne ścieżki, leśne dróżki, sprawdzić po łączkach sobie, pozapierdzielać po czymś takim jak tutaj, nie tylko cały czas ten nudny asfalt. No to powiem wam, że to jest to. No bawię się tym sprzętem jak głupi. Znalazłem różne dziwne miejsca, różne dziwne lokalizacje. No mega opcja. Aczkolwiek jak na tego typu sprzętu to jest on oczywiście relatywnie ciężki, no nie ma się tutaj co oszukiwać. Jednak te sto pięćdziesiąt kilo to jak na e, asfaltowego przecinaka to jest w sam raz, natomiast jeśli chodzi o takie zabawy w tego typu terenach, jakieś większe wariacje, no to już tutaj robi się ciężkawo. Chyba nie zdziwię nikogo, kiedy wam powiem, że te wszystkie krosiwa to, to przy tym są lekkie jak piórko. No i też nie potrzebują tyle mocy jak ten, dlatego to są wszystko mniejsze pojemności, bo w takim terenie to i tak się sprawdza i tak wystarcza. Także to, moi drodzy, no w tym odcinku to było na tyle, tak jak wam mówiłem, jeżeli ktoś tylko chciał kiedyś e, spróbować sobie jazdy na supermociaku, jeżeli komuś się działo to gdzieś tam z tyłu głowy, że chciałby sobie wsiąść na taki motocykl, pobawić się nim, zobaczyć, kurde, jak to lata, to, to zachęcam, polecam, no musi tego spróbować. Aż fan jest nie do opisania, natomiast no, nie wszystkim się spodoba na pewno, ale na pewno warto spróbować. Ja was standardowo odsyłam do siebie na Facebooka, na Instagrama, tam już był istny spam na Instastory, jeżeli byście mnie tam śledzili, to byście już dawno wiedzieli, co tu się działo, jak się działo, czegoś spodziewać na kanale. Jeśli ten film przypadnie do gustu, to być może spodobają ci się inne, wbijaj na inne playlisty, zobacz inne moje filmy, zasubskrybuj, zostaw sobie dzwonek, żeby nie przegapić nowych odcinków. A wszystkie osoby, które są ze mną już od jakiegoś czasu, którym podoba się to, co robię, chciały mnie w tym wesprzeć, zapraszam na mojego Patronite'a. Patroni mają lepiej, wiedzą więcej, a ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby mieli jeszcze lepiej. O! A w tym odcinku to było na tyle, także standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.